Dotarliśmy do Egiptu. Mongolia, piękny statek, którym płynęliśmy, szykował się do wejścia do portu. Stamtąd poszliśmy wprost do konsulatu brytyjskiego odebrać wizy do naszych paszportów.
Wkrótce będą mogli panowie wyruszyć.
Dziękuję, śpieszymy się.
Tak?
Chciałbym zasięgnąć pana opinii w sprawie tej wazy.
Jestem teraz zajęty. To pewnie falsyfikat.
Ależ skąd? Proszę spojrzeć.
Jest przepiękna.
I całkiem pokaźna!
Złota?
Bellissima!
Zobaczmy. O, ukradł pana paszport!
Za nim!
Dalej, Buli!
Spokojnie, inspektorze, ja to załatwię.
<laughs> Bez paszportu twoja podróż jest skończona. Sullivan wygra zakład.
Chyba go zgubiliśmy, Monsieur Fogg.
Nonsens, Rigodon. Musimy tylko pójść po śladach wielbłąda. Wkrótce go dogonimy. Chodźmy.
Panie Fogg, to jego wielbłąd. O! Wygląda na to, że ukrył się w ruinach.
Sprawdźmy to, dobrze?
Oczywiście, sir. Tico, zostań i strzeż wielbłądów.
Co?
Gdzie on jest?
O, nie mogę tak siedzieć i nic nie robić. Hej, Rigodon, poczekajcie na mnie!
Jak śmiesz zakłócać spokój mojej świątyni? Nikt, kto tu wszedł, nie przeżył, żeby o tym opowiedzieć. Wchodząc tu, obudziłeś klątwę świątyni.
Paszport? Czy mógłbym go odzyskać, panie duchu?
Ty nędzna istoto, skoro go chcesz, weź go sobie. A może wolisz, żebym ja przyszedł do ciebie?
O nie, nie, proszę, nie.
Nie uda ci się uciec. Nie masz się gdzie ukryć przed wszechobecnym duchem świątyni. Teraz przygotuj się na straszliwą i okrutną śmierć.
Hej! Hej, mam go, Rigodon! Uratowałem nas! <laughs>
O!
Dobrze, że wreszcie jesteś! Nie musicie już dłużej szukać tego złodzieja!
Co masz na myśli?
Nie widzisz? Odebrałem mu paszport!
Świetna robota, Tico.
Nic wielkiego, panie Fogg!